Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiaj mamy już drugą katechezę z teologii stworzenia. Będziemy się zastanawiać dzisiaj nad istotą aktu stwórczego. Istota aktu stwórczego to zdanie, że Bóg stworzył świat z miłości i z nicości, cały wszechświat. Pierwszy motyw z miłości. Już yy, święty Jan w swoim pierwszym liście, w czwartym rozdziale, pisze, że Bóg jest miłością. Oznacza to, że my Boga utożsamiamy z miłością. Jego byt jest miłością. Bóg z miłości stworzył wszystko. Strzeże świat z nieskończoną miłością. Bóg także patrzy z miłością na swoje stworzenie. Już w Księdze Rodzaju, w poemacie o stworzeniu czytamy, że wszystko, co stworzył, było dobre, było bardzo dobre. Stworzenie jest dziełem miłości, miłości Trójcy i objawieniem jej chwały. Oczywiście należy pamiętać, że Stwórca nie szuka w stworzeniu jakiegokolwiek dopełnienia siebie, ponieważ jest on ze wszech miar doskonały, absolutny, stworzył jedynie po to, aby objawić swoją chwałę. Świat, który został stworzony jako dobry, piękny, niestety popadł w niewolę grzechu. Jak wiadomo, Jezus złamał potęgę złego. Świat stworzony nosi w sobie wezwanie do miłości. Jest to wezwanie uniwersalne, wpisane w strukturę kosmosu. Istnieje związek pomiędzy stworzeniem z miłości i dla miłości. Ujawnia się on przede wszystkim w stosunku do człowieka i całej ludzkości. Bóg stworzył osobę ludzką, aby zawrzeć z nią przymierze, uczynić ją uczestnikiem swojego boskiego życia. Człowiek od początku jest zaproszony do rozmowy z Bogiem. Istnieje on z miłości i Bóg z miłości go zachowuje. Bóg dał mu istnienie, by radował się jego najwyższym i wiecznym dobrem. Powołał go do miłości, która jest podstawowym i wrodzonym powołaniem każdej istoty ludzkiej. Już w Księdze Rodzaju czytamy, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i swoje podobieństwo. Podobnie y, analogiczną sytuację mamy, podobnie jak w, w Trójcy Świętej miłość łączy wszystkie osoby Trójcy, tak samo miłość małżeńska, miłość mężczyzny i kobiety jest odzwierciedleniem tej miłości. Miłość małżeńska jest płodna, nastawiona na prokreację.
Sposób z niczego. Należy pamiętać, że Bóg stworzył wszechświat z niczego. Co to znaczy stworzyć? Stworzyć to uczynić coś z niczego, powołać do istnienia. Bóg, który stworzył z niczego, jest Bogiem wszechmocnym. Wskazuje też to na Jego wszechmocną moc. Bóg nie potrzebuje do stwarzania niczego istniejącego wcześniej, ani żadnej pomocy, żadnego pośrednika. Wszystko, czyli cały wszechświat, został powołany do bycia przez Boga z niebycia. Bóg z niczego stworzył wszystkie byty wolnym aktem życzliwej woli. Nicość nie oznacza jakiegoś konkretnego materiału. Stworzyć także nie oznacza pewnej przemiany, gdyż coś istnieje wcześniej i przemienia się w inną rzecz. Nie oznacza także właśnie zmiany, ani ruchu, ponieważ ruch to szereg następujących po sobie stanów. Możemy powiedzieć, że takim najwyraźniejszym śladem stworzenia jest racjonalność świata. Oznacza to, że świat daje się badać pod każdym kątem. Biolodzy, chemicy, fizycy badają świat, także teolodzy zajmują się badaniem świata. Można powiedzieć od strony teologicznej, że stworzenie świata było aktem rozumnym. Trzecim elementem jest zakres, czyli wszechświat. Co to znaczy wszechświat? Wszechświat to wszystko, co istnieje, zbiór wszystkich stworzeń, bytów materialnych i niematerialnych. Bóg dał mu początek, ustanowił zasady i porządek jego funkcjonowania. Akt stwórczy to wszechmocne słowo Boga. W całości i przez każdą część odzwierciedla się odwieczna mądrość, a równocześnie wyraża się miłość. W czasie wybranym przez Trójcę jako początek, wszechświat zaczyna istnieć. Należy także pamiętać, że wszechświat i historia należą do Boga. Człowiek nie jest panem wszechświata, nie jest panem historii ani swojego życia. Wszystkie te elementy są podporządkowane Bogu. W dziele, w poemacie o stworzeniu z Księgi Rodzaju, dzieło stworzenia jest ukazane jako praca Boga rozłożona na sześć dni stworzenia. Oczywiście poematem o stworzeniu zajmiemy się w innej katechezie, ponieważ jest to bardzo ciekawy tekst, zarówno pod względem teologicznym, jak i yy, historycznym, historyczno-krytycznym i na, y, filologicznym także, i y, będzie mu poświęcona osobna katecheza. Wiara jest fundamentem uznania, że biblijne pojęcie stworzenia oznacza także obecność Ducha Bożego w stworzeniu. Był to początek zbawczego udzielania się Boga temu, co stworzył. Wiara szukająca zrozumienia oznacza, że cały wszechświat zyskuje ograniczone i częściowe, ale realne uczestnictwo w doskonałości tego, który jest pełnią absolutną. Na dzisiaj bardzo dziękuję za dzisiejszą katechezę. Oczywiście w przyszłym tygodniu będziemy kontynuować katechezę z teologii stworzenia. A na dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję. Szczęść Boże.